Siema, dzisiaj przechodzimy mapę od starego Krzysia, także zapraszam do oglądania. Czekajcie. Trzeba to zdjąć, bo nic nie widać. Dobra, fabuła, start, start. Autor <laughs> stary Krzysia tam powinien być. Zasady, Game Mode dwa, jasność nastrojowa, yy, tryb peaceful. Nie wiem, kurwa. Ten jebany idiota spami na Discordzie, nie wytrzymam tego. To lecimy. Ta? Fabuła. E, od wielu lat, <laughs> no nie wytrzymam, też jest jakiś. Dobra, od wielu lat przeprowadzasz normalne życie. Od wielu lat prowadzisz normalne życie. Idziesz spać jak zwykle około drugiej w nocy, aż tu nagle budzisz się w dziwnym pomieszczeniu. Dobra, lewy start nie działał. Dobra, to jest coś dziwne. Gdzie ja kurwa jestem? Jak ja się tu znalazłem? Ciii. I nic nie mów, kochaniutki, jak ty tam nie mówisz, kim ty jesteś. A! Zamknij ten twój brzydki ryj, jeszcze jedno słowo i cię nie będzie. Okej. Okay. Jak tu wejść? Hmm, może poszukam jakiegoś klucza. Okej. <laughs> Dobra, lepiej tam nie, nie będę szedł. Chociaż nie wiem. <laughs> Dobra, idę tu. Wiedziałem w sobie. W sumie trzysta I Q się odpaliło na sam początek, więc chill. Dźwignia. O, o. Się otwarło. O, no dobra. O, o kurwa. Kurwa. No nie wytrzymam. Łatwiutko, za pierwszym razem. Dobra, idziemy w jakimś lesie. Dosyć pojebana akcja. O, hmm. Co to jest? Nie mogę iść dalej.
To jest, coś się popsuło. Mapa się totalnie popsuła. Sprawdzałem ją. Sprawdzałem ją i była dobra. Ej, autentycznie. Ma... Ej, co, co się stało? Nie wiem, jakim prawem mapa się...
<laughs> A to co, co się stało?
Co?
Aha. Oj, Krzysiu, Krzysiu, stary Krzysiu. Gdzie ja jestem? Kurwa, chuja widać. Dosłownie. Czekajcie, to jest ta. Dobra, idę w takiej ciemności. Nie wiem. Pojebana akcja trochę. O, tu, tu jest coś. O, S. Co to za okropne miejsce? O kurwa, parkour. No to mocno. O chuj. O kurwa. Dobra, przynajmniej. Jakbym to... Dobra. To jest na poważnie.
Co tu się dzieje? Jak, jak to jest możliwe? A, o, a, e. O chuj. sto osiemdziesiąt. No to mamy przypał. Dobra, jednak nie. Na jednym sprincie. Dobra, jest. O, o. Jak to się, się, się stało? Co, co się dzieje? Co to jest za miejsce? To jest tylko jak to się stało? Hmm. Who are you? Ej, pomóc ci się stąd wydostać? Tak, czekaj, kim ty jesteś w ogóle? Ja jestem Mark i pomagam ludziom się wydostać z tego miejsca. Co mam zrobić? Musisz iść do początku i tam masz przejście. Schodzisz na dół, klikasz przycisk i tam będzie kawałki, w którym będziesz mógł rozwalić szybę. Powodzenia. Okej, dzięki. Dobra, chcę się upewnić. Wszystko jest w porządku z mapą?
Halo, tak, to po prostu ty jesteś tu headem.
<laughs> Okej, dobra, dzięki.
Dużo rzeczy.
<laughs>
Naprawdę. Idź do samego początku.
O pierdolę.
Drzwi wszędzie.
<laughs> Ja nie zwiedzę takiego gówna nigdy. O, w ogóle nie przeczytałem. O fuj, jak to śmierdzi. Dobra, muszę znaleźć ten kawałek me- metalu. No dobra, to jest kurwa. Czy coś. To nie tu jest. <laughs> O, to jest skurwysyn. Jak dorwę starego e, Krzysia, to normalnie tak mu wpierdolę. To się nie da otworzyć. Mm. Tak muszę wytężać swój wzrok. Zw wzrok. Bo chuja tu widać. Kurwa nie to. Czy mi się coś wyjebało? Dobra, tu nie. To wejdźmy przynajmniej to. O, trapdoor. A, co to za straszne miejsce? Dobra. O, tutaj jest wejście tu. Nie, no nie wpierdalam się tam, nie chce mi się. Nie, chyba nie.
Aha, dobra, spokojnie, wiesz gdzie są jakieś kawałki metalu? Cicho, bo nas znajdzie, ukrywam się tu od dwóch dni. Przed kim? Nie wiem jak się nazywa. By the way, się! Jak się tu znalazłeś? Uciekłem z więzienia po tygodniu, w więzieniu się obudziłem. No dobra, ciekawa historia, ale gdzie jest ten kawałek metalu? Nie, nie wiem, o czym ty w ogóle mówisz. Wypadł, bo cię zabiję. Już idę. Też w sumie nie wiem, o jaki kawałek metalu chodzi, ale chuj. No, kawałek... No. Wow! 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 Takie, wow! No to było chamskie akurat. Dobra, tylko pewnie tą szybę. O, co? Okej, w końcu cię dopadłem. A, dlaczego to robisz? Kim jesteś? Cicho, bo odrapię ci buźkę. Proszę, nie! Powiedziałem coś, koniec zabawy. Jakiej zabawy? Przera- Przesadziłeś, zabijam cię. Nie proszę, ja nic nie zrobiłem. Odliczanie, czas zacząć. Jakie odliczanie? Odliczanie. Nie proszę, nie. To nieprawda, obudź się. Aaaa. O. Już, już Krzy Krzysiu mi pomógł znaleźć. To jest pięć. Uff, to był tylko sen. Idź do kuchni na dole. Kuchnia. Dobra, zjem se burgera. Dobra, trzeba umyć łeb, dlatego pójdę do łazienki, bo śmierdzę potem, bo przez ten sen się tak pociłem. Łazienę i miga. Co się stało z napisem dziwne? Co tu się dzieje? Idź do końca tego dziwnego pokoju. O, o kurwa. E, e, jak to się stało? O, czyli to, to nie był sen. O chuj. Wysadzł za te. I jestem zems... Zamodowanie... Zamordowanie? Pa, ale pojebana akcja. To musi być koszmar, musi. To nie koszmar, to się dzieje naprawdę. Ale ja nic nie zrobiłem.
Jak to nic nie zrobiłeś? Nie kłam. Koledze zabiłeś córkę, a spaliłeś dom, w którym był mój brat. Naprawdę nic nie zrobiłem. Jak to nie? Sam zobacz, szmato. Trzy lata temu. Kurwa. A, nigdy się nie dowiesz. A, zaraz czeknę.
Game Mode trzy! Game Mode trzy! Game Mode trzy!
Jesteś taki... No nie wiem, jesteś taki tragiczny. E, cisza, więc wszyscy zgromadzeni przyszlibyśmy zobaczyć śmierć o tej tutaj obrzydliwej mordy. Będzie kilka etapów, będzie z umierając na... Na swe okrutne czyny. Błagam, nie skończyło się już, za chwilę umrzesz, ty głupia szmato. Otwarte. O. Ale ładny, ładnie wygląda ten blok. Co się, coś, coś, co się działo? No. Niestety brzydki ryj wygrał, ale czas na etap drugi. Nie, proszę! Woda. Nie mogę postawić. Pojebana akcja. Uciekaj, problem techniczny na etapie trzecim. Tajna baza. Dobra, dobra. Tu mnie na pewno nie znajdą. Jesteś pewny? Jak to możliwe? No możliwe, możliwe. Za chwilę zostaniesz przeniesiony na miejsce, które cię na sto procent zabije. Może byś przy... przeżył, jakbyś nie uciekał, ale cóż. Yy, zaraz umrzesz. A nie, proszę nie, już za późno. O cholera. Fajne życie miałem. <laughs> Bible Thump. Au, S. Hmm.
Halo, cięcie! Jak to jest możliwe, żeby ciebie to nie zabiło? Jak to jest możliwe?
Dobra, więc... No nie mogę tego zestakować. Dobra. Umarłeś. Dzięki za przejście mapki. Nara! Koniec mapy. Oceniam od jeden do dziesięciu. T N T G M jeden zapalniczka.
Ok, i co dalej? Boom. No to po, e, powiem tak, no mapa nie była, no, nie była zła, tylko miała, miała, miała tyle błędów, tak mnie często nie przenosiło i musiałem se latać. Dobrze, że Krzysio przyszedł i mi powiedział, co jest pięć, co mam robić, gdy się zbaguję. Bo tak, no to trochę pojebana mapa. Nie, nie była najgorsza. Taką szóstkę bym jej dał. Dobra, to dzięki za oglądanie. Do następnego odcineczka. Nara. Boom.
Czas na restart, przyda się restart. Złap papierosa i pójdź z dymem cały nieład. Zepsuty zegar, który składam od zera. Zepsuty zegar, dziś czas mi nie.